Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Karolina na Morzu. Jak widzicie, jestem na statku, jestem na rejsie po Morzu Adriatyckim. Jest to rejs z polskim pilotem i to właśnie w dzisiejszym odcinku pokażę Wam tak w skrócie, jak wygląda cały ten rejs, jakie miejsca odwiedzamy, jakie porty oraz jak wygląda statek. Także zostańcie ze mną i zapraszam do oglądania. Wybrałam rejs po Morzu Adriatyckim i Jońskim, ponieważ zawsze marzyłam o odwiedzeniu Czarnogóry, Chorwacji i greckich wysp. A tutaj jeszcze dodatkowo była Wenecja i Bari we Włoszech. Trasa rejsu jest naprawdę ciekawa i każdy znajdzie coś dla siebie. Statek, którym płynęłam, to statek z linii M S C, a dokładnie M S C Armonia. Jest on jednym z pierwszych statków linii M S C, ale w dwa tysiące czternastym roku został odnowiony. Jest w nim wiele atrakcji i miejsc, w których można fajnie spędzić czas, takich jak baseny, jacuzzi, miejsca do opalania, spa, kasyno, restauracje, sklepy. A więc przechodząc dalej, statek miał zaplanowane wypłynięcie z portu z Wenecji. Do Wenecji razem z grupą, z polskim pilotem z Atlas Tours dojechałam autokarem. Co ciekawe i bardzo fajne, po przybyciu do Wenecji zdaliśmy bagaże na statku i była godzina dziesiąta. A my przed sobą mieliśmy jeszcze cały dzień na zwiedzanie z przewodnikiem i z całą grupą. Na początku płynęliśmy prywatnym statkiem, z którego podziwialiśmy pięknie. Po południu wróciliśmy do portu i weszliśmy na pokład statku. Wieczorem statek wyruszył z Wenecji w stronę Dubrownika. Cały kolejny dzień był dniem na morzu, więc korzystałam z atrakcji, jakie oferuje statek. Byłam na basenie, był czas na relaks i opalanie, idealne, aby naładować się energią na następne dni zwiedzania. Pierwszym portem na naszej trasie był Dubrownik. Tutaj również mieliśmy zaplanowane zwiedzanie z lokalnym polskim przewodnikiem. Był również czas wolny. Wieczorem wypłynięcie do Czarnogóry, dokładnie do Kotoru. Całe wpłynięcie do portu w Kotorze to było coś magicznego. Niesamowite widoki i przede wszystkim miejsce, w którym stał statek. Statek stał praktycznie przy samym Starym Mieście. Po zejściu ze statku zwiedzaliśmy sam Kotor, ale również i Budwę, ponieważ mieliśmy wycieczkę autokarową. Po pożegnaniu Czarnogóry przywitaliśmy Grecję, a dokładnie wyspę Korfu. Grecki klimat zdecydowanie skradł moje serce i nie mogę się doczekać, aż tutaj wrócę. Kolejnym punktem naszego rejsu miało być Zakynthos, ale ze względu na pogodę trasa została zmieniona i odwiedziliśmy inną grecką wyspę, jaką jest Kefalonia.
Spędziliśmy tam cały dzień i udaliśmy się w stronę miasta Świętego Mikołaja, czyli do Bari. Przepięknego, klimatycznego włoskiego miasteczka z niesamowitą architekturą. Bari było już ostatnim punktem naszego programu. Pozostał powrót do Wenecji, a następnie autokarem do Polski razem z polskim pilotem z Atlas Tours. Zapraszam Was do śledzenia i obserwowania mojego kanału, bo już niedługo pojawią się kolejne odcinki, w których zdam dokładniejszą relację z poszczególnych punktów tego rejsu. Dziękuję, że byliście ze mną i zapraszam do kolejnych odcinków. Zachęcam Was również do wykupienia rejsu z polskim pilotem z Atlas Tours na stronie w w w kropka na morzu kropka p l. Taki wyjazd często obejmuje również transport z Polski do punktu docelowego. Wszystkie transfery, opiekę polskiego pilota, wycieczki i cały czas macie już wtedy zaplanowany i zorganizowany. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, a ja z największą przyjemnością postaram się na nie odpowiedzieć. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!